Witam Was dzisiaj z Berlina. Tam jest fragment Reichstagu, dlatego tak usiadłam, bo tu akurat go widać. I nagrywam film jeszcze o poświęceniu, dlatego że ostatnio zdesakralizowałam mocno to słowo, a ono tak naprawdę oczywiście zasługuje na uznanie i, i zawiera w sobie mnóstwo tajemnicy, o której tak naprawdę dzisiaj chciałabym troszkę Wam powiedzieć. O ile czas mnie nie ściemni, bo jest dość późno i być może będzie za chwilę zachodzić słońce. No, pierwsze co, to oczywiście poświęcenie oznacza wyjęcie z, z takiego jakiejś codzienności, zwykłości, z profanum do tajemnicy sakrum, do, do czegoś bardziej wzniosłego. Więc jest czymś podobnym do słowa konsekracja, do przeznaczenia czegoś dla Boga tylko. I, i owszem, dlatego to słowo jest bardzo głębokie i, i bardzo kobiece tak naprawdę. Bo zawiera w sobie dużo tajemnicy miłości. Ale w związku z tym, że mój kanał coraz bardziej jest o seksie, <laughs> się śmiałam tak ostatnio, to, to um, powiem jeszcze do kobiet w tym nagraniu troszkę właśnie o relacyjności, o, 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 o jeszcze o tej różnicy w podejściu do seksu kobiet i mężczyzn. Oczywiście seks znaczy płeć, <clears throat> dlatego ja mówię w tym nagraniu o aktywności seksualnej i że w ogóle aktywność seksualna nie jest pierwsza w życiu człowieka, to jest oczywiste, <clears throat> że wzrost człowieka w jego człowieczeństwie, tak, w duchowym rozwoju jest pierwszy. No, ale co chcę powiedzieć? To chcę powiedzieć, że przede wszystkim seks jest w plusie. Jak pamiętacie, malowa- malowałam, pokazywałam Wam kulę ziemską i tam w ten plus, w znaczeniu w, w, w ten biegun północny, czy w całą półkulę, wrzuciłam mężczyzn, pieniądze, a teraz wrzucam seks.
I rzeczywiście mężczyźni są, nie wiem czy odpowiedzialni, ale na pewno są inicjatorami życia seksualnego, czy aktyw- energii seksualnej na świecie, o może tak. Natomiast kobieta jako minus bardziej przyjmuje tą energię seksualną i transformuje ją w coś bardziej wzniosłego. Dlatego mówię tutaj też tej tajemnicy może właśnie poświęcenia w znaczeniu uczynienia czegoś bardziej wzniosłym. I to jest bardzo fajne, dlatego że jedną z takich bardzo pięknych kobiecych cech jest właśnie zmienność. Wszystkie te kobiece cechy, one wszystkie tak skupiają się w jednym słowie, że kobieta jest piękna. Ale kobieta jest piękna, kiedy ona promieniuje, bo mówi się czasami, że jest męska energia albo kobieca energia, a ja bym nie, nie mówiła, że kobieta ma jakąś energię. Mówię o relacyjności oczywiście, bo, bo <laughs> oczywiście, że my jesteśmy aktywne i lubimy być aktywne również w naszym codziennym życiu. Mówię o relacyjności seksualnej. O tym, żeby istniała polaryzacja między mężczyzną a kobietą, jak najsilniejsza. No, to, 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 co ja mówię, to kobieta jakby w tym swoim minusie, aha, bo mówię o pięknie kobiety. Kobieta jest piękna, kiedy promieniuje wewnętrznym światłem, tym, do czego ona jakby dotarła, do tego wewnętrznego światła i stała się kobietą pełną, radosną, szczęśliwą. Ale oprócz tego kobieta jest właśnie zmienna, jest, jest, ma taką cechę obfitości, o której dzisiaj też chcę powiedzieć. I, i dlatego tak naprawdę najbardziej atrakcyjne kobiety to właśnie te, które są szczęśliwe jakby w swoim życiu, jakby na swojej pozycji jakby pierw-, pierwszej.
Są takie trzy typy kobiet. Pierwsze to są kobiety do wzięcia. Jest taki film Janusza Kondratiuka, Dziewczyny do wzięcia. Taki stara komedia czarno-biała. Świetna, polecam. O, o dziewczynach ze wsi, które przyjechały do miasta w nadziei lepszego zamążpójścia. No i, i to są takie kobiety do wzięcia w znaczeniu, że one nie mają poczucia własnej wartości. Drugi typ kobiet to są takie kobiety, które próbują się sprzedać. Często się sprzedają. One często są dobrze wykształcone, bogate, znają języki, mają świetne prace, nie, że właściwie to chodzi o to, że one bardziej żyją na tej półkuli północnej w swoim życiu. Jakby tak, tak żyją, że zatraciły tą, albo może nie mają tego kontaktu, albo może nie wiedzą o, o tej prawdziwej atrakcyjności kobiety. Ktoś mi muzę podkłada. I one często są same. Ktoś mówił, że połowa kobiet Nowego Jorku. To właśnie ten typ. I, ale, ale prawdziwa wartość właśnie kobiety to jest kobieta, y, która zna własną wartość i nie musi się sprzedawać. Więcej ona nie jest na sprzedaż. Może pozostać w swojej tajemniczości, nie musi się odkrywać, nie musi się rozbierać, nie musi się sprzedawać, nie musi się dawać na tacy. Ona ma w sobie coś takiego pociągającego dla mężczyzn, że oni sami chcą ją odkrywać, że oni sami chcą ją zdobywać, że oni jakby sami do niej lgną i ta tajemnica w niej, której ona nie musi sprzedawać, po prostu ich, ich, ich intryguje. Hmm?
A ona pozostaje na takim swoim królewskim, na swojej królewskiej pozycji, dlatego że wie, że i, i ma to doświadczenie, że, że każdy mężczyzna w relacji z nią nawet najmniejszej wzrasta. Każdy, kto z nią pracuje, zyskuje. Każdy, kto w nią inwestuje, zarabia pieniądze. I dlatego ten, może nie dlatego, ale, ale ten świat w plusie, on jest na drugim miejscu w jej życiu, że ona jest ważniejsza dla samej siebie niż pieniądze. Że ona jest ważniejsza sama dla siebie, jej życie niż, niż, niż seks. Czy, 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 czy mężczyźni, że jej życie jest na pierwszym miejscu. I to o to tutaj chodzi, że to jest tak naprawdę pociągające. Dlatego, że ona kocha siebie. I ona jest szczęśliwa sama ze sobą, o tak. <laughs> I, yy, i to chcę, to chcę powiedzieć, że, że w tym poświęceniu się dla innych musimy pamiętać, że najpierw musimy poświęcić e, siebie, w znaczeniu dla siebie być. Bo nas nauczono, że miłość jest czymś e, zewnętrznym. I nie wiem, czy to, co tutaj widać, że miłość jest jakby na zewnątrz, nie? Że miłość jest darem z siebie i dlatego nam się kojarzy, że to jest coś na zewnątrz. A z pustego nawet Salomon nie naleje. I dlatego kobieta, tak jak kobieta w ciąży, w ogóle kobieta jest kimś, kto jest kreatorką życia, że, że z niej ma promieniować życie. O, miałam powiedzieć, ale to najpierw jeszcze powiem o tym, o tym, że kobieta na pierwszym miejscu ma prawo stawiać siebie. Dlatego, że tak jak ja już wam kiedyś to mówiłam, tak jak ona się czuje, tak czują się jej bliscy. Że kobieta jest źródłem obfitości świata. Że w ogóle um, obfitość płynie od kobiety.
Zdrowa relacja, a potem dzieci ze światem, z obfitością ze światem bierze się najpierw od matki. I dlatego ty masz zawsze prawo i jest taka potrzeba, żebyś stawiała siebie na pierwszym miejscu. I świat tego najbardziej potrzebuje. Tak mi przyszło, żeby na koniec powiedzieć wam o pewnej takiej e, tajemnicy e, kobiety e, fascynującej, jaką jest e, jej zmienność. I też właśnie w tym duchu poświęcenia się, dlatego że to poświęcenie, tak jak wam na początku powiedziałam, ono jest jakimś takim wyniesieniem do, do wyższej jakości, do wyższej, do, do wyższej sfery. <clears throat> I właśnie kobieta ma tę moc tajemniczą przemiany świata, transformacji świata w różnych wymiarach. Jak byłam w zakonie, to było to takie coś bardzo oczywistego, że, że tak jak jakby ka- każda moja czynność, nawet najbardziej prozaiczna i zwyczajna, czy obieranie kartofli, czy, czy sprzątanie, to wszystko uczyłam się i potrafiłam przemienić w miłość, nadać temu wartość, dlatego to, to we mnie zostało i ja jakby, dlatego myślę, że moje życie jest w pełni wartościowe, dlatego że ja zawsze w każdej sytuacji potrafię nadać mojemu życiu wartość. Poprzez miłość, poprzez jakby przemianę we mnie wszystkiego, co mnie spotyka na dobre. Mała Teresa zawsze była moim, moim takim mentorem <laughs> duchowym oczywiście. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus, doktor Kościoła, święta wszechczasów. Ona nie podnosiła szpilki, która jej upadła z ziemi bez miłości. Na początku wam mówiłam o tej seksualności też, że, że kobieta y, przyjmując tą, tą energię seksualną, męską, nadaje jej wartość miłości. Hmm? Uzniośla seksualność na świecie. Ale jest też coś takiego fajnego, że kobieta, <clears throat> która jest kobietą, potrafi zatrzymać pewnego rodzaju wręcz agresję, która jest na świecie. W jakim znaczeniu? W znaczeniu, że ten świat męski, który z natury jest taki konkurencyjny, On może zmie- zmierzać nie tylko do walki, nie tylko wręcz do wojny, ale wręcz do, do zabijania. Natomiast kobieta ma tę moc, że, że może się uśmiechnąć, zatańczyć i to ich rozbraja w ogóle, nie? I, i, i to jest niesamowite, że, że my możemy naszą mocą wręcz miłości w nas, transformacyjnej świat, zatrzymać wojny. Naprawdę. Tak myślę. No to tyle. Jakie są widoki za mną. Pa! Jeszcze wam tylko pokażę, że jak mm, nagrywałam film, to siedziałam tutaj dokładnie na tym kole, a teraz zaczyna się jakiś pokaz. Nie wiem, czy to będzie film, <clears throat> ale te koła są tutaj wykorzystywane i w ogóle cała tutaj taka... O, właśnie, coś tam zaczyna się dziać. Cała tutaj ta przestrzeń jest często wykorzystywana do różnych spektakli, do, do różnych rzeczy, więc zobac- zobaczę, jeszcze zostanę i zobaczę, co tutaj się będzie działo.
Hier diskutieren und entscheiden die Abgeordneten über die Zukunft Deutschlands. Es werden
Zaczął się jakiś historyczny film o Berlinie. Zostanę i oglądnę.
Panzer aus. Der Volksaufstand in der D D R wird mit Gewalt erstickt.
In dieser Zeit bleibt das Reichstagsgebäude eine Ruine und zugleich Mahnmal für die deutsche Einheit. neunzehnhundertvierundfünfzig wird die baufällige Reichstagskuppel gesprengt. Drei Jahre später beginnt dann der langsame Wiederaufbau des Gebäudes. Eine architektonische Demonstration gegen die endgültige Teilung des Landes.
Am dreizehnten August neunzehnhunderteinundsechzig beginnt um ein Uhr nachts die Absperrung Westberlins.
Hmm. Publiczność całkiem spora.
Das Kommando führt Erich Honecker mit Billigung der Sowjetunion. Wenig später baut das S E D-Regime eine Betonmauer.